Chcę Wam dzisiaj opowiedzieć o produktach, które nie tylko bawią, ale rozwijają najmłodszych. Ze mną Alilo Honey Bunny i Alilo Pocket Bunny. Zaczniemy od naszego króliczkowego przyjaciela. Alilo Honey Bunny G sześć Pro został wykonany specjalnie na dziesięciolecie marki Alilo w Polsce. Ma odtwarzacz M P trzy, lampkę nocną, dyktafon oraz funkcjonalność głośnika Bluetooth. No i oczywiście zupełnie nowy design i stylowe kolory. A obok Alilo Pocket Bunny K jeden. Alilo Pocket Bunny K jeden to mały głośnik Bluetooth, który jest idealnie dostosowany do dziecięcych rączek, nie posiada ostrych krawędzi, jest odporny na upadki, e, i zachlapania. Jest lekki i łatwy w przenoszeniu. Można go nosić w ręce dzięki elastycznemu silikonowemu uchwytowi oraz wygodnie zawiesić dzięki załączonemu pierścieniowi lub paskowi. Naładowany zapewni nawet sześć godzin nieprzerwanej pracy. Można wgrać w niego własne pliki muzyczne. Sprawdzi się w domu, w samochodzie, w przedszkolu i na wycieczce. W króliczkach Alilo znajdziecie bajki, piosenki i kołysanki w języku polskim i angielskim. Słuchanie uważne, ale także śpiewanie i taniec do tych piosenek naprawdę sprawi dzieciom ogromną radość i wiele ich nauczy. Ten dźwięk jest bardzo dobrej jakości, co sprzyja prawidłowemu rozwojowi słuchu najmłodszych. Rozwój sensoryczny i poczucie bezpieczeństwa. Alilo Honey Bunny, który jest lampką nocną, będzie świetnym towarzyszem najmłodszych przy zasypianiu. Oba produkty spowodują, że będziemy mogli płynnie wprowadzić rytuały i sprawiać, że wieczorna rutyna, kładzenie się spać, wyciszanie się będzie bardzo, bardzo przyjemna i łatwa. Dzieci będą się relaksować i swobodnie usypiać, a z takim przyjacielem będzie to z pewnością łatwiejsze.
A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na jagody, na jagody, a nasze czarne serca.
Bezpieczeństwo i trwałość to ważna cecha, jeżeli mówimy o zabawkach. Produkty Alilo są zrobione z tworzywa A B S, który jest trzydziestokrotnie bardziej wytrzymały niż zwykły plastik. To jest ważne, bo te urządzenia emitują dźwięk i jego jakość ma ogromne znaczenie. A cóż mogę jeszcze powiedzieć? Moje dzieci wychowały się na króliczkach Alilo. Był to ulubiony przyjaciel do zasypiania i podróży. E, teraz starsze córki są już nastolatkami, chodzą do liceum, e, ale z rozrzewnieniem s-, wspominają Alilo, którym bawi się moje najmłodsze dziecko. Więcej informacji o króliczkach Alilo znajdziecie na stronie alilo kropka p l.